Dobra, panowie i panie, zaczynamy zabawę. Poprzestawiałem wszystko. Beczka przygotowana na podanie wywaru. Wóz paszowy ustawiony w odpowiednią stronę. Belarus gotowy, czeka. Co tutaj brakuje? Coś tutaj przed tym wozem powinno stać. Także jadę odbierać forsza. Podpinam i mieszamy. Wymieszam i prawdopodobnie nie jadę jeszcze dzisiaj w pole. Ogarnę ten obornik. Tą stronę wyrzuciłem w tamtym tygodniu. Tą stronę zrobię, mam spokój, póki wszystko chodzi, a później będę musiał się martwić. Jeden dzień poświęcę, dzisiaj ma być ciepło właśnie do tego wszystkiego, także będzie można śmiało je wypuścić, nie będzie padać, nie przewieje w jakiś tam sposób. Jutro ma padać deszcz prawdopodobnie, tak więc już jutro tego bym zrobić nie mógł, a w jeden dzień ja i tak nie nadrobię, jeśli chodzi o pola. Yy, także szkoda czasu marnować, jadę po forsza, będzie film z drogi i z mieszania pewnie też. Trzymajcie się. Jest! Wrócił! Ale powiem wam, mimo wszystko, że to jest mój traktor, za każdym razem jak wsiadam do niego, jestem w szoku. Głowa za pozycją kierowcy do końca maski to jest jakoś trzy metry. Powiem wam, jest to nie do ogarnięcia dla kogoś, kto jeszcze w nim nigdy nie jeździł. Tutaj nie było jakiejś wielkiej awarii, ale zeszło się z tym wszystkim. Rozrusznik poszedł do regeneracji, zerwało śrubę dociskową na sprzęgle. To jest dwunastka sto dwadzieścia milimetrów. Yy, to, to jest założone. Ja tam mam jeszcze poprawić jedną rzecz, a mianowicie tam yy, zawór załączający przedni napęd yy, przepuszcza powietrze, bo tu załączany jest pneumatycznie i ten napęd nie działa tak jak trzeba, ale to już zrobię sam. Tam o-ring pewnie się podwinął na tym yy, zaworze i to wszystko. Yy, cóż tu więcej mówić. Obawy mam takie, że nie poceluję tym traktorem w, stodo-, w oborę. Jak, na jakimś dużym placu tak, ale na, u mnie, nie wiem, spróbuję na sucho, ale nie, wy, nie widzę tego dobrze. Za każdym razem jak wsiadam do tego traktora, dopiero się przekonuję, o co chodzi. Trzeba byłoby go trochę jeszcze tutaj podrobić.
Na przykład te wyjścia hydrauliczne usadowić na sztywno, żeby to było, miało ręce i nogi. No i trzeba go trochę tutaj w środku wygłuszyć, tak jakby, bo drga kilka elementów tutaj z tego kokpitu i drażni ucho. Ale to już się tym zajmę sam. Zapraszam na przejażdżkę dla tych, którzy jeszcze nie jeździli. Widzicie to? Kamera tego nie odda, naprawdę. To jest trzy metry. trzy metry masy. Ale dzik. To jest jak amerykańska ciężarówka, powiem wam. Jak czuję się jak w jakimś filmie. Z beczką to on będzie szedł. Ale do wozu paszowego to chyba nie bardzo. Widzimy się za chwilę. Chyba nie ma lipy, co? Zostawiłem go na drugim biegu. Na tym wolniejszym wraz. Zobaczymy, jak będzie szło. Dobra, jadę rzucać pomału wszystkie komponenty. Worszek przyjął już dwie belki. Czeka kukurydza. Ale niech się trochę zmiesza tutaj. Dałem dwie na raz. Niech sobie radzi.
Nie no, muszę to pokazać, bo ja tak się cieszę, jak jest wywar gęsty. Zobaczcie, z kukurydzy, no sama słodycz. Ostatnia łyżka już będzie, spływa wszystko. No ale powiem wam, o taki wywar to jest na wagę złota. A kosztuje grosze. Może jeszcze jedna łyżka będzie. Trzy poszło, to jest czwarta. <clears throat> Nie, nie będzie. Spłynie co, co ma spłynąć. Wszędzie jechać po nowy. Dzisiaj już prawdopodobnie będzie płynął z żyta. Albo jeszcze taki mieszany. Marcin, jak mnie oglądasz, to powiem ci, że ciągnik spisuje się pierwsza klasa. To już było czuć, że to sprzęgło było na wykończeniu. Teraz jest jak nówka. Dzięki jeszcze raz. A jeśli chodzi o wóz paszowy, dodałem już wszystkie komponenty. Niech się miesza do końca. Ale zdaje się, że w ogóle nie było czuć. Jak chodził przy nim M T Z, to takie miał spadki. No tak było czuć, że miał mie-, miejscami ciężko, a tutaj jakoś nie wyczułem tego, no ale jest na drugim biegu. No, ona już jest gotowa. Wystarczy tylko poczekać, niech ta śruta się rozejdzie po całości.
Jest trochę słabo pocięta, tak jak mówicie, ja wiem, mogłaby być lepiej. Nie ma tragedii. I tak niedojadów nie ma, nie? Chodzi o to, że noże chodzą wolno teraz. Może następnym razem spróbuję już na normalnych obrotach. Żeby to pocięło tak, jak kręciłem Zetorem na normalnym biegu, to zanim przywiozłem, jak rzuciłem pierwszą belkę, zanim przywiozłem drugą, to tam to już była posiekana. Ja musiałem wszystkie komponenty dawać raz po razie i było gotowe, nie? Tam nie było trzeba czekać. A tutaj yy, dłużej to wszystko idzie, no po prostu. Ale tak czy siak, niedojadów nie ma. Yy, struktura nie jest zła. Mogłaby być może lepsza, ale tak jak mówiłem, to nie są krowy mleczne. Wszystko będzie zjedzone na pewno. Ze smakiem. No, bydło nakarmione. Tu im dałem pierwszą dawkę. Drugą mam wysypaną. I co? Idę sam zjeść, póki młoda godzina, podczepiam forsza i jadę po ferment wozić. Obornik poczeka do soboty. Widzimy się w drugim filmie.